Cześć, tutaj Up. Dzisiaj zagram sezony. Uważam, że jest to spoko tryb. Na pewno bardziej wyrównany niż Ultimate Team, ponieważ gracze tutaj muszą właściwie grać zespołami, które istnieją. Nie mogą sobie powybierać najlepszych piłkarzy z danej ligi, czy porobić jakiś tam fajny hybryd. Jest po prostu wyrównanie, no. Spróbujemy zagrać zespołami z angielskiej ligi. Wczoraj grałem już tymi dwoma zespołami. Jadę po prostu od początku. Arsenal, Aston Villa, itp., itp., Chelsea. Dzisiaj przyszła kolej na ten oto zespół. Jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Poprzednie 5 meczy, 3 wygrane, 2 remisy. Zobaczymy, co potrafią ci piłkarze. Rudy, jedziesz. Oj.
Dziś do awansu potrzebują jedynie remisu, ale na pewno zwycięstwo kibiców ucieszy jeszcze bardziej.
Aluko przy piłce.
Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta?
Daje radę chłopak.
Dobra okazja.
Gol! Proszę Państwa, Aluko zdobywa bramkę w 55 sekundzie meczu.
Zdobywają bramkę. Dają radę taką minimalną przewagę i odrobinę komfortu.
Tak, prowadzą, a przecież do awansu wystarczy im remis.
Typowa bramka, no.
To był pierwszy strzał i od razu mamy bramkę.
Biegłem, no.
Brawa.
Szybko opanował piłkę, zrobił sobie miejsce, rozejrzał się i następnie zimną krwią pokonał bramkarza.
Typowa bramka z FIFA 15. Gdyby była to 14, no to oczywiście rzucałbym na główkę, chociaż nikogo nie było i tak by ktoś tam się
Piękna bramka.
W drugiej minucie
znalazł. No, ciężka sytuacja.
Ten błąd bramkarza to szansa dla rywala. Jest gol!
Ewidentny błąd z mojej strony, ale no...
Mimo że stracili bramkę, ona jeszcze o niczym nie przesądza.
Dużo szczęścia też miał przeciwnik.
Jeżeli mecz zakończy się remisem, to i tak awansuje, ale trzeba ten punkt dowieźć do końca meczu, a mamy jeszcze sporo czasu.
Ta piłka tu odbiła się od kilku piłkarzy, no.
I tą bramką doprowadzają do wyrównania.
Po drodze. To nie jest zasługa jednego człowieka. Ani błąd jednego człowieka. Właściwie tu nie ma ludzi. To są tylko piłkarze wirtualni. Mam tego świadomość. Czy powtórzę swój wyczyn?
Dobrze się pokazał.
Chyba tak.
Będzie strzelał?
Tak, proszę Państwa, druga bramka zawodnika, którego nawet nie kojarzę.
Po tej bramce mają jeden punkt, który daje im awans, ale oni chcą tu udowodnić, że naprawdę zasługują na grę w wyższej lidze.
Ale Aluko to fajnie brzmi. Koper przy piłce. Koniec pierwszej połowy.
Wynik 2-1 po pierwszej właśnie zakończonej Połowie daje nadzieję na ciekawe drugie 45 minut.
No muszę przyznać, że no,
Ta bramka strzelona tuż przed przerwą.
statystyki są wyrównane. A Luko biegnie po hat-tricka?
Ale ślicznie uderzył.
Ależ bramka, proszę Państwa.
O la la, jaka bramka! Dla nich remis w tym meczu i awans, a tu proszę, nie dość.
Fantastyczny, fenomenalny gol. Aluko zalicza asystę. Ależ to zrobił, proszę Państwa.
Czy to jest szansa? Piłka w siatce.
O! Po dwie bramki mają <laughs> moi napastnicy.
Dobra okazja. Mamy bramkę, ale mało radości.
Oj, oj, oj.
Tak przewaga rywali bardzo.
Najładniejsza bramka w tym spotkaniu, ewidentnie. Strzelał mi przeciwnik.
Livermore.
Czy to będzie gol?
Jest szansa na groźną akcję.
Czy to będzie gol?
Strzela!
Tak, proszę Państwa, dominacja.
Ależ pięknie!
<laughs> Proszę Państwa, proszę dzieci, proszę gimby. Zależy. Sorry za te powtarzanie się.
Z tego podania może być bramka. Strzela! Broni, ale piłka w grze.
Co tu się dzieje? Co tu się stało?
Jest! Znakomicie!
Jedno co wiem. <laughs> Że nie wiem, jak to się stało. Tak!
Poprzeczka!
Nie! Nie! To była najpiękniejsza poprzeczka w tym meczu. A mogła być najlepsza bramka. Szczelimy.
Huddleston.
Rudym.
Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania.
Ojeju.
Pewnie chwycił piłkę. Już pewne, od przyszłego sezonu zagrają w siódmej lidze.
Mecz nie był jakiś wymagający.
Jest jednak jeszcze coś do zrobienia w ósmej.
Przeciwnik zdobył najlepszą bramkę w meczu, ja zdobyłem najlepszą poprzeczkę w meczu.
Nie wiem, czy słyszą Państwo te śpiewy. My chcemy tytuł.
I hat-tricka. I dwie bramki kim? No, jest awans. Wow. Kolejny mecz. Ale nie, nie, nie tym składem. Jedziemy dalej. Czy inna formacja, pięciu obrońców. Czyżby to coś zmienia, czy nie? Uloa. Nuggetsy czy Uloa? Bramkarza tu kojarzę. <laughs> Ale tego bardziej. Dobra, nie coś zastanawiać. Gramy tak jak jest.
Robię sobie tutaj takie zapiski. Kim gram, żeby nie pominąć i kto strzela bramki. Póki co mógł wam zdradzić, że najwięcej bramek strzelił, oprócz tego kolesia w poprzednim meczu, który ma hat-tricka, właściwie są na równi teraz, z pewnym graczem z Aston Villa na ataku. I nie jest to Benteke. Wiecie, o kim mówię.
Do pierwszego miejsca w tabeli brakuje im zaledwie jednego punktu.
Znacie go, gracie nim.
Są o krok od wygrania ligi, zwłaszcza że do końca pozostało jeszcze kilka kolejek.
Nie możecie powstrzymać się, by nim grać. Lubicie imby. Dobra, zobaczymy, jak się gra na 5 obrońców. Nie grałem nigdy tą formacją. Zaraz się okaże, że Cristiano Ronaldo wejdzie do boiska. Bo takie rzeczy też są możliwe w tej grze. Wasilewski. Tutaj coś się stało.
Robi się niebezpiecznie.
<laughs> Ewidentnie. Podanko. Oddanko. I strzał.
Aj, szansa!
Oj, oj, oj.
Ależ broni! King. No teraz mają szansę.
Może takie rozwiązanie.
Uderzenie. No gdyby nie spudłował, a tak remis.
Boczna siatka. Nuggets. Czy to będzie bramka?
Znakomita sytuacja. Czy to wykorzysta?
Tak.
Strzela!
Nie!
Słupek!
Słupek.
Piłka wraca do gry.
Ty. <laughs>
Mexes. Czysto.
Oj, oj, oj.
Czy to wykorzysta? Jest okazja, ależ pięknie przybronił, kapitalnie.
Niewiarygodny błąd i fenomenalna bramka. Kolesia z numerem 9. Kto to jest?
Remis ich nie zadawala. Chcą tutaj dzisiaj powiedzieć, że tytuł...
Kto mnie tak uraczył?
Cudowne uderzenie. Proszę popatrzeć na powtórkę.
O takich strzałach mówi się, że zbierają pajęczynę z rogów bramki.
Crespo, no to Crespo po prostu. Samo okno.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Czy będzie drugi gol?
Wybiega na pozycję. Udana pułapka offside'owa.
Nie, bez spalony. Zostawili pułapkę na mnie offside'ową. Na pewno planowaną. Gdyby to planował, to nie przegrywałby 1-0. Po swoim błędzie zresztą.
Milan szuka swojej szansy.
Mój przeciwnik gra tak, jakby nie był już sobą.
No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Nuggets przy piłce.
Mecz kończy się wynikiem 1-0.
Wygrywam 1-0. Skromne prowadzenie, ale jak na wygraną z AC Milanem, to można powiedzieć, że to sensacja.
Nie dali szans rywalom, wsadzili ich o kilka długości, zdobywając tytuł ligi przed zakończeniem sezonu. Z taką formą zanosiło się na to już od kilku kolejek.
Tytuł Ligi ósmej zdobyty.